Testy na żywych organizmach.
Czekaj, tylko muszę znaleźć.
Obiekt wygląda jak nieżywy. Spróbujemy go zaraz wskrzesić.
No ryba. Ryba, ryba.
O, ten się ocknął.
A nie, to nie ryba.
O, chwilę, czekaj, trzeba przerwać testy, bo szpiegu
Koniec testu.
Szpiegu dobry.
Dobry, czujny.
No jebany, czujny, nie?
Czujny.
Ryba, nie? Tu chłopie, ty nie pokazują znak życia, to ryba, ryba.
Ale ryba jest.
Nie?
Ale musimy chwilę poczekać, bo...
A to już, to już można.
Nie, jeszcze chwilę.
Ale tu jest nadal koniec.
On jest gotowy.
A tu jest nadal koniec.
On jest gotowy. O, skubańce dobre są.
Reakcja? No.
Potrafią się bawić na imprezie.
MK jeszcze nie wie, o co chodzi, on jest.
Nie, nie, jeszcze nie. Nie, nie. To nie jest to.
Maciek, wszystko w porządku jest?
Jest kontakt z bazą.